Moi drodzy, zobaczcie Ekspres LOR. Bardzo ciekawe rozwiązanie na miejsca, gdzie pijemy 2, 3, 5 do 10 kaw dziennie. Ekspres, który ma osobną wylewkę na kawę, a osobną wylewkę ma na wrzątek, co powoduje, że nie musimy mieć już czajnika elektrycznego. Zrobimy szybciutko z naszej kapsułki kawę espresso. Zamykamy i w tym momencie robi nam się przepyszna kawa. Co chciałem dodać? Organizujemy konkurs naszej złotej kawy, bo l'or po francusku oznacza złoto. Dla pierwszych 20 klientów, którzy zdecydują się na ekspres LOR, jest specjalna cena 119 zł za ekspres. Przy ekspresie, jak widzicie, jest taki piękny prezenter, gdzie możemy postawić 4 kapsułki, kubeczki, herbaty. Jest taka sprytna szufladka, w której może być cukier, mieszadełka, mleczko, wszystko bardzo elegancko zaprezentowane i podane. No i jak widzicie, moi drodzy, mamy piękną kawę z kremą, gęstą kremą. Świetne rozwiązanie pod marką LOR. Zapraszamy do współpracy cafitesse.pl.